Wskazujesz na coś, a oni myślą, że to ich własny, świadomy wybór. Mylą się, to jest cicha komenda. Mroczna sztuka sadzenia myśli w cudzym umyśle za pomocą gestu. Twój gest to niewidzialny drogowskaz dla ich mózgu. Skrót, którego podświadomość nie potrafi zignorować. Wyobraź sobie, kelner pyta, czego się napijecie. Mówisz, wybierz cokolwiek, ale twój palec ledwo drgnie w stronę soku. Zgadnij, co za chwilę postawi na stole. Właśnie wykorzystałeś ich mentalne lenistwo, podając gotowe rozwiązanie. Kluczem jest subtelność. Gest musi być na granicy percepcji. Niewidzialny dla świadomości, ale ogłuszający dla podświadomości. Dajesz im dwie opcje werbalnie. Kawa czy herbata. Twoja dłoń, spoczywająca na stole, jest lekko zwrócona w stronę filiżanki z kawą. Ich mózg rejestruje twój niewerbalny sygnał jako preferowaną, łatwiejszą ścieżkę. Omijasz w ten sposób ich analityczny umysł. Oni są przekonani, że podjęli racjonalną decyzję. Ty wiesz, że pociągnąłeś za sznurki, o których nie mają pojęcia. To nie jest zwykła perswazja. To jest niewidzialna kontrola. Potężna broń w arsenale mrocznej psychologii. Więc następnym razem, gdy ktoś podejmie samodzielną decyzję, przyjrzyj się dłoniom osoby, z którą rozmawia. Zobaczysz, jak łatwo jest sterować wyborem. Polub i subskrybuj, jeśli chcesz poznać więcej zakazanych technik.